Dobry. Mówiłem miesiąc temu, że będę pracował nad Egg Farmem pięć dwa, lecz okazało się, że jeden dwadzieścia zmieniło parę komend, w trakcie też trochę rzeczy dodałem, więc uznałem ostatecznie, że zrobię mniejszy update, gdyż naprawiłem parę kluczowych mechanik i dodałem trochę nowych. Dziękuję wspierającym i bez przeciągania. Będę stopniowo spadać, jeśli chodzi o wagę zmian i to jest luźny film na temat tego, co się zmieniło. Więc tak, liczenie ilości dni, która mija przez kolej, zostało naprawione, dzięki czemu już nie ma raz pięciu dni, a raz sześciu, jest zawsze pięć. Kara za kreta i lisa jest teraz naliczana za ilość posiadanych kur, odpowiednio u lisa pięćset euro za kurę, a u kreta sto pięćdziesiąt euro za kurę. Usunięto sprawę pościgu związaną z kluczem, więc spokojnie możecie okradać tego bankiera, już nic wam nie grozi za to. Cena boosta teraz jest zmienna od zależności jaki masz update i ile kur. Było to spowodowane tym, że boost był zbyt silny, był po prostu broken, więc dzięki tej prostej zmianie boost teraz jest bardziej zbalansowany, a dalej zapewnia przychody. Dodano opcję skipowania jednego dnia przy pomocy łóżka w domku. Questy u wieśniaka zostały na nowo napisane, teraz są powtarzalne i losowe. Operują one bardziej na zbieraniu itemów niż wykonywaniu zadań, jakby co, co miesiąc są nowe. Jeżeli wykonałeś zadanie, no to musisz poczekać do końca miesiąca, a jeżeli nie wykonałeś, no to będzie nowe zadanie. Możliwość dofinansowania wioski, aby po prostu przyspieszyć rozwój i nie czekać na podatek. Zaktualizowano opisy przedmiotów w sklepach, poprawiono czytelność podatków w książce, widać poziom zniszczenia łopaty, kiedy zasypujesz nory, a na telefonie możesz teraz sprawdzić, jak długo trwa boost. I to tyle, ja wracam do pięć dwa, więc widzimy się w piekle.